Mamy ogromne wsparcie policyjne. Na jeden ciągnik jest przypisanych około 4-5 radiowozów. Niestety docierają do nas sygnały o zatrzymaniu lawet z Pomorza i chyba Kaszuby, a także Piotrków Trybunalski ciągniki zostały zatrzymane.
Upierdzielić kierowcę, żeby umilić życie strajkującym.
Idziemy chodnikiem, mamy taką obstawę stąd, że nawet sobie byście nie wyobrażali. Policjantów jest więcej, pilnują nas.
Czyli to był pan Siekierski i pan Kołodziejczak. Gdzie oni są? I gdzie jest pan Stefan Krajewski, który no, to co widzicie tutaj, pokazuje swoje oblicze, a nie załatwia rolniczych spraw.
Stefan Mercosur Krajewski do natychmiastowej dymisji. Tchórz!
Ale jestem polskim patriotą i jestem tu dlatego,
Od wczesnych godzin porannych do Warszawy zjeżdżali rolnicy z całej Polski, którzy chcieli ciągnikami wziąć udział w ogólnopolskim proteście przeciwko polityce rolnej rządu, planowanej umowie Unia-Mercosur oraz, jak podkreślają, systematycznemu ignorowaniu problemów wsi. Już na wjazdach do stolicy kolumny maszyn zostały jednak zatrzymane. Policja zablokowała drogi dojazdowe, ustawiła znaki zakazu wjazdu dla ciągników i nie dopuściła pojazdów rolniczych do centrum miasta, mimo że protest był wcześniej zgłoszony.
Witam serdecznie, jesteśmy w Sulejówku na postoju ciągników z województwa podlaskiego, lubelskiego również. Mamy ogromne wsparcie policyjne. Na jeden ciągnik jest przypisanych około 4-5 radiowozów. Niestety docierają do nas sygnały o zatrzymaniu lawet z Pomorza i chyba Kaszuby, a także Piotrków Trybunalski ciągniki zostały zatrzymane. Najgorsze jest to w tym wszystkim, że magistrat ani nie zakazał, ani nie zezwolił na wjazd ciągników do Warszawy. Jest to pokojowa manifestacja nasza i odpowiedź magistratu była wymijająca, co tak naprawdę trzeciej opcji nie ma. Albo jest zgoda, albo jest oddalenie tego i uzasadnienie takiej decyzji. No niestety jest pogoda jaka jest i chyba idziemy na wymęczenie materiału, ażeby rolnicy nie chcieli dalej walczyć o swoje prawa i o swoje godne życie.
Rolnicy relacjonowali, że wielu z nich dotarło pod granice administracyjne Warszawy jeszcze przed świtem, licząc na spokojny wjazd i udział w zgromadzeniu. Zamiast tego zostali zatrzymani na obrzeżach miasta i zmuszeni do postoju lub zawracania. W ich ocenie była to próba zduszenia protestu jeszcze zanim na dobre się rozpoczął. Podkreślali, że ciągniki są dla nich symbolem pracy i jedynym realnym narzędziem pokazania skali sprzeciwu, a ich blokowanie odbierają jako ograniczanie konstytucyjnego prawa do protestu. Co ciekawe, wiele z traktorów było sprawdzane pod kątem przewożenia substancji wybuchowych.
Jesteśmy w Sękocinie Starym, próbujemy wjechać do Warszawy na protest. W tej chwili ciągniki są sprawdzane przez pirotechników, czy nie mają żadnych ładunków wybuchowych. Także czekamy na decyzję. Jeżeli ciągniki będą sprawdzone, będzie możliwość ruszenia dalej.
Upierdzielić kierowcę, żeby umilić życie strajkującym.
Mimo policyjnych blokad część rolników wybrała się do centrum pieszo, a obstawa, która im towarzyszyła, to pewnego rodzaju kabaret.
Idziemy na ten protest. Próbowaliśmy iść ulicą, nie można, zobaczcie, idziemy chodnikiem, mamy taką obstawę stąd, że nawet sobie byście nie wyobrażali. Policjantów jest więcej, pilnują nas, a my idziemy chodnikiem. Jesteśmy traktowani, delikatnie mówiąc, nie wiem jak to, pilnowani na każdym kroku. Cały czas uważa się nas za jakichś, nie wiem, chyba przestępców, pod pretekstem, żebyśmy my czasami sami sobie czegoś nie zrobili. Tak nas pilnują. Nie wiem, może nam się uda dzisiaj dotrzeć tam na ten protest. Spróbujemy na razie.
Po dotarciu sporej liczby rolników do centrum, protest przeniósł się w okolice najważniejszych instytucji państwowych i zaczął przybierać coraz ostrzejszą symboliczną formę. W trakcie demonstracji zaprezentowano kukłę ministra rolnictwa Stefana Krajewskiego.
Jak pan obejmował te rządy i w swoim orędziu pan mówił, że desygnuje pan dwóch swoich ludzi, najlepszych, którzy potrafią zrobić dla rolnictwa wiele. Czyli to był pan Siekierski i pan Kołodziejczak. Gdzie oni są? I gdzie jest pan Stefan Krajewski, który no, to co widzicie tutaj, pokazuje swoje oblicze, a nie załatwia rolniczych spraw. My nie chcemy takiego rządu i takich rządów właśnie, żeby ciągnąć to w tą stronę, która nic nie daje dla rolnictwa. Rolnicy są zdesperowani i ślicznie wam wszystkim dziękuję, że jesteście, a zwłaszcza tym rolnikom, co podjęli ten ciężar tego, żeby przyjechać taki kawał traktorem na kołach.
Ten gest miał, według protestujących, obrazować oderwanie resortu rolnictwa od realnych problemów gospodarstw i brak reakcji na dramatyczną sytuację finansową wielu rolników. Dodatkowe oburzenie wywołał fakt, że w czasie, gdy protest narastał, minister nie pojawił się wśród demonstrantów ani nie podjął rozmów, koncentrując się, jak podkreślali rolnicy, na publikowaniu wpisów w mediach społecznościowych. Wśród protestujących dominowało przekonanie, że taka postawa jest lekceważeniem tysięcy rodzin utrzymujących się z pracy na roli, które stoją dziś przed widmem bankructw i likwidacji gospodarstw.
Janusz Kowalski w Sejmie ostro opowiedział o tchórzostwie ministra rolnictwa.
Stefan Mercosur Krajewski do natychmiastowej dymisji. 9 stycznia 2026 roku to jest czarny dzień dla polskiego rolnictwa. Wy chcecie wysyłać Polaków w kosmos, a dzisiaj kładziecie polskie rolnictwo do grobu. To jest wasza odpowiedzialność. Wasza koleżanka partyjna Ursula von der Leyen z Donaldem Tuskiem, Stefanem Krajewskim, Radosławem Sikorskim przyjęła dzisiaj umowę Unia Europejska-Mercosur. I nawet widzieliśmy przed chwileczką tutaj ministra Krajewskiego, który miał czas na pogawędki z Michałem Kołodziejczakiem, ale uciekł z Sejmu, limuzyną odjechał, a nie wyszedł do protestujących rolników. Nie wyszedł i powiedzieć rolnikom, dlaczego jego rząd doprowadził do przyjęcia umowy Unia Europejska-Mercosur. Tchórz, Krajewski do natychmiastowej dymisji. Stefan Mercosur Krajewski do dymisji.
Z kolei minister Krajewski ze sceny zaapelował do polityków PiSu, żeby pomogli w przekonaniu Włochów.
My polskich rolników nie zostawimy bez pomocy, dlatego też pojawiły się klauzule zabezpieczające, jeśli chodzi o umowę z krajami Mercosur, i te klauzule zostały po raz kolejny przyjęte. Będzie głosowanie pisemne o godzinie 17. Czekamy na rozstrzygnięcie. Może jeszcze przekonacie tutaj swoich przyjaciół Włochów, żeby jednak byli przeciwko i mamy mniejszość blokującą. Ja lekcję i tą pracę domową zadaną odrobiłem. Te kraje, z którymi się spotkaliśmy, rozmawialiśmy, zagłosowały przeciwko. Niestety wy nie potrafiliście tej rzeczy zrobić i przekonać Włochów do głosowania przeciw tej umowie.
Rolnicy jednak nie do końca są zadowoleni z dotychczasowych działań rządu.
2 lata nie widział rolników. Dwa razy się z nami spotkał, obiecał, że zacznie realizować postulaty i co? I nie realizuje. Panie premierze, żądamy, żeby pan zaczął nasze postulaty realizować, bo pana minister jeden i drugi przez 2 lata nie zrobił nic dla polskiego rolnictwa.
Sękocin, stoimy tam ciągnikami. Stoimy na razie i stać będziemy. Proszę Państwa, tak jak powiedział kolega Paweł, pilnują nas na każdym kroku, naprawdę się nas boją. To, co się tam dzieje, no jest bardzo nieprzyjemne, ale przyjechaliśmy tutaj wam powiedzieć, że jesteśmy z wami i będziemy walczyć.
Jeśli nie umieją was reprezentować, to niech się pakują, niech teraz jadą do swojej Urszulki i niech odkręcają to, co zrobili. Krajewski, słyszałem jego wypowiedzi, czekam na rolników, jadą ze wsparciem, żeby zblokować umowę z Mercosurem, czekam na nich, ale z drugiej strony rolników, którzy do niego jechali, niby z tym wsparciem zablokował przed Warszawą, bo się ich bał.
Donaldzie Tusku! Krajewski! Co wy robicie z tym krajem? Jeśli nie umiecie rządzić, to się poddajcie! Przyjdą ludzie, którzy będą wiedzieć lepiej, jak to robić.
Kulminacyjnym momentem dnia było przeniesienie protestu przed Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Rolnicy rozpoczęli tam faktyczną okupację terenu, zapowiadając, że nie opuszczą tego miejsca, dopóki premier lub przedstawiciele rządu nie podejmą z nimi bezpośrednich rozmów.
Dobra, siadamy, nie wychodzimy stąd, rozpoczyna się strajk okupacyjny, dopóki pan premier nas nie przyjmie, możecie nas wyrzucać. Proszę przekazać panu premierowi, że jest delegacja, albo macie szacunek do nas, albo nie.
Na miejscu zaczęło powstawać prowizoryczne zaplecze protestu, a wśród uczestników pojawiły się deklaracje, że akcja może potrwać nawet kilka dni.
Rozpoczęła się okupacja budynku pana premiera, ponieważ nasza delegacja przyszła z postulatami, natomiast nie zostaliśmy wpuszczeni, ponieważ pana premiera nie ma, chociaż wiemy, że jest w Warszawie, a pani dyrektor nawet nie zaprosiła nas na herbatę, więc postanowiliśmy, że zostaniemy tutaj dopóty, dopóki pan premier nas nie przyjmie. Natomiast liczymy na to, że dostaniemy tutaj coś do jedzenia, coś do picia. Natomiast mamy jeden problem, że nie ma tutaj łazienki, a panowie tutaj mówią, że nie pozwolą nam się nawet wysikać. Także różnie to może jeszcze być. Pozdrawiamy Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie za nas kciuki. Nie wychodzimy, dopóki nie przyjdzie do nas premier.
Dzisiejszy protest w Warszawie, od blokad wjazdów, przez symboliczne gesty aż po okupację przed kancelarią premiera, ma być jasnym sygnałem, że rolnicy nie zamierzają się wycofać i tym razem oczekują konkretnych decyzji, a nie kolejnych deklaracji. Niestety dzisiaj dostaliśmy też informację, że umowa Mercosur zostanie podpisana.
Moi drodzy, no przegraliśmy. Słuchajcie, Mercosur stał się faktem, zostało to przegłosowane, zostało wprowadzone w życie. Kto was oszukał, moi drodzy rolnicy i drodzy konsumenci? No to ja już wam tłumaczę, kto was oszukał. Po pierwsze, oszukało was PiS. PiS, które nigdy nie stanęło za rolnikami, tylko to oni są ojcami i matkami tego przedsięwzięcia. Nigdy w życiu nie poparli w tej sprawie rolników, wręcz mówiono, że wszystko jest bardzo dobrze. Później oszukała nas Platforma z panem Krajewskim i PSL-em na czele. Tydzień przed to można zmarznąć, tak jak to zrobili nasi rodacy, nasi rolnicy, strajkując dzisiaj w Warszawie. Kto jeszcze nas oszukał? Oszukał was, rolnicy, wasze związki. Od początku było wiadomo, że nie będziecie mogli wjechać ciągnikami do Warszawy. Ta uchwała została podjęta w 2015 roku, jeszcze za Gronkiewicz-Waltz. No i to było normalne. No jeżeli oni wam mówili, że tak wjedziemy, no to nie wiem, liczyli chyba na to, że zrobi się jak w Paryżu, wyciągniemy kije, czy nie wiem, petardy i będziemy strzelać, żeby nas wpuszczono.
Moi drodzy, najgorsze jest to, że żyjemy w czasach, gdzie prawomówność, praworządność została pogwałcona przez tych, co najgłośniej o tym wszystkim mówią, czyli o Unię Europejską. Przez Unię Europejską. Unia Europejska, Komisja Europejska nakazała przyjąć traktat, który zatwierdza Mercosur, pomijając Parlament Europejski. A wiecie, co to znaczy? To znaczy to, że twór, który jest powołany po to, żeby spełniać swoje cele, swoje założenia i swoją prywatę robić, nakazał wszystkim krajom europejskim bez ich zdania przyjąć to, co sobie wymyślili. Biznes na porządku dziennym, biznes ponad wszystko, jak to ojciec chrzestny mówił, możemy się bić, ale interesy nie mogą ucierpieć. Zostaliśmy oszukani przez praworządną Unię Europejską. Zastanówcie się zatem, co będzie dalej, bo już niedługo będziemy głosować za przyjęciem nowego, chociaż nie wiem, czy to jest w ogóle sens się przygotowywać. Mam wrażenie, że dzisiaj nie ma się nawet co przygotowywać. Po prostu trzeba rozwiązać <laughs> parlamenty europejskie, ten cały Parlament Europejski, pozabierać immunitety, nie robić więcej głosowań w sprawie europosłów, bo to nie ma sensu, bo po prostu rządzi nami Komisja Europejska, która ma w dupie wszystko. Pozdrawiam was. Pozdrawiam was przegranych. Dziękuję chłopaki, że pojechaliście, coś próbowaliście, że jakoś to... Ach, dramat. Pozdro.
Wielu rolników poświęciło się dzisiaj w tym mrozie, żeby walczyć o przyszłość polskiej żywności. Pomóż nam dotrzeć z tym protestem do jak największego grona odbiorców. Udostępnij ten materiał i zostaw łapkę w górę. Dzięki i do usłyszenia.